Witam serdecznie. Dziś zapraszam na zajęcia plastyczne. Będziemy wykonywać taką oto pszczółkę z bloku technicznego. Do wykonania naszej pracy będą nam potrzebne 4 kartki. Biała, pomarańczowa bądź żółta oraz czarna. Nasza praca głównie składa się z serc. Na każdej stronie internetowej znajdziemy sobie szablony różnych wielkości serduszek. Pszczółkę możemy wykonać z każdej takiej wielkości. Proszę bardzo, tu jest mniejsza, tu jest mini pszczółeczka. My dziś wykonamy z największego serduszka. Zaczynamy naszą pracę od wycięcia 6 serduszek o największym rozmiarze, 2 białe, 2 pomarańczowe i 2 czarne. Takie serduszka. Następnie, żeby wykonać czułka, musimy mieć malutki szablon serduszka i odbijamy 2 czarne serduszka. Następnie potrzebny nam jest paseczek prostokątu. Część czułek. Wielkość zależy od Was, czy długość. Czy chcecie mieć grubsze, czy dłuższe. Potrzebny nam jest również kawałek czerwonego koloru brystolu lub bloku technicznego. Z tego zrobimy usta pszczółki. I na koniec będą nam potrzebne oczka. Ja dysponuję z gotowymi oczkami. Jeśli takich nie macie w domu, można zrobić z czarnego brystolu oraz zrobić kropeczki białym flamastrem. Rozpoczynamy naszą pracę. Bierzemy duże serce i odwzorowujemy je na białej kartce czerwonej, żółtej i czarnej. I zaczynamy. Ja zrobię tak na wzór na razie jedno serce, pozostałe serca już mam przygotowane. Takich serc musimy wykonać 6 w różnych kolorach, jak już wcześniej wspomniałam. I wycinamy. Jak już będziemy mieć gotowe nasze duże serca, wycinamy malutkie na czułka. Ja już cały zestaw mam przygotowany i zaraz pokażę Wam, jak będziemy tworzyć tułów naszej pszczółki.
Proszę bardzo, mamy gotowe wszystkie 6 serc. Zaczynamy. Na pewno przyda nam się klej lub taśma dwustronna, nożyczki, czarny flamaster i do dzieła. Zaczynamy. Bierzemy pierwszą część serduszka, kleimy na środeczku. Nie musimy obklejać całego serca, wystarczy kapka kleju i przyklejamy tak, żeby równomiernie środek serduszka łączył się z wcześniejszym serduszkiem na środeczku. I kolejne. Przyklejamy czarne serduszko na przemian. Dociskamy i mniej więcej równo tworzymy tułów naszej pszczółki. Sprawdzamy, czy się dokleiło. I ostatnia część. Tutaj wykonamy na tej części twarz pszczółki. Dajemy klej. Proszę. Proszę bardzo. I oto z czterech serc wyszedł nam tułów pszczółki. Doklejamy. I zaczynamy. Teraz bierzemy się za skrzydełka naszej pszczółki. Naginamy po środku serduszka, żeby te skrzydełka troszeczkę nam odstawały. Dajemy klej i podklejamy pod naszą pszczółkę. Jedno skrzydełko gotowe. Delikatnie je naginamy. I to samo robimy z drugim skrzydełkiem. Delikatnie naginamy, kleimy i sprawdzamy mniej więcej, czy na tym poziomie są dwa skrzydełka. Proszę bardzo, mamy już po części naszą pszczółkę. Teraz zajmiemy się czułkami pszczółki. Bierzemy przygotowane wcześniej dwa paseczki i naklejamy za końcóweczki.
Zrobimy tak na ukos. Przymocujemy. Jedna jest. Tutaj jeszcze klejem poprawię. I teraz drugie. Chwilkę przytrzymujemy. Staramy się, żeby tak mniej więcej równe. O. I teraz potrzebne nam były również, jak już wcześniej wspomniałam, dwa malutkie czarne. Ozdobimy czułka pszczółki tymi serduszkami. Jedno już prawie gotowe. I następnie drugie. Przytrzymamy troszkę. Proszę bardzo. A teraz zabieramy się do tworzenia buźki. Potrzebne nam są oczka. Ja użyję w mojej pracy gotowe oczka. Musimy tutaj taką taśmę odkleić. Jeśli nam by się przypadkiem nie udało, to można normalnie na klej. I teraz mamy usteczka. Usta w zależności jak komuś się, czy to są mniejsze, większe. Ja zrobiłam takie malutkie. Kształt ust możecie sami sobie wymyśleć. I proszę bardzo, oto efekt naszej dzisiejszej pracy plastycznej. Taka praca plastyczna, słuchajcie, może upiększyć pokój dziecięcy, czy też ładnie udekorować salę przedszkolną, klasę szkolną czy świetlicę. Taka pszczółeczka również może udekorować nam doniczkę. Ja tutaj proszę zobaczyć, przyczepiłam taki patyczek. I można udekorować swojego ulubionego kwiatuszka. Możemy też użyć taką Pszczółkę na przykład na naszą tablicę w świetlicy, czy też w klasie szkolnej przyczepiamy sobie. O. I mamy piękną wiosenną dekorację. Albo też możemy naszą pszczółkę powiesić na tasiemce. Ja pokażę na przykład na mojej szafeczce, ale można w pokoju dziecięcym zrobić dekorację na karniszu różnej wielkości, takie pszczółeczki, lub też powiesić na żyrandolu. Oprócz tego również wykonałam pracę plastyczną z użyciem naszych pszczółek. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.